Cześć kochani.
Witajcie u Kasi Tomka.
Nagrywamy dla Was vloga. Tomek przygotował dla mnie kolejne wyzwanie i właśnie dlatego jedziemy do Wrocławia. Kochani, nagrywamy osobny odcinek z tego wyzwania, także na pewno będzie on wyemitowany po tym vlogu. Także śledźcie nasz kanał, aby wiedzieć, kiedy to nastąpi. Ale oprócz tego wyzwania na pewno w tym vlogu podzieje się coś jeszcze. Mamy nadzieję, że ten vlog będzie interesujący. Jedziemy, kochani, do wrocławskiego zoo. Potem jedziemy do hotelu, bo jedną noc będziemy we Wrocławiu spali. No i potem kolejnego dnia też coś we Wrocławiu porobimy, ale jeszcze nie mamy planów. Zobaczymy, co się będzie działo. Jesteśmy już we Wrocławiu, od kilku godzin właściwie, ponieważ pierwszym naszym celem było miejsce, gdzie miałam wykonać swoje wyzwanie. To, czy je wykonałam i jakie ono w ogóle było, no to dowiecie się w odcinku osobnym, takim, który
Wyzwanie. Odcinek wyzwanie.
pojawi się na kanale po tym odcinku za kilka dni. A teraz jesteśmy we wrocławskim zoo.
I my
Niewiele czasu mamy na zwiedzanie tego zoo, bo jest godzina 15:42, a zoo zamykają o 18:00. No ale mamy w planach pójście do afrykarium, zobaczymy, czy jest duża kolejka, czy też mała. A jeżeli będzie duża, no to po prostu pospacerujemy i odwiedzimy zwierzątka.
pospacerujemy.
Że pewnie widzieliście już strusie, no ale to są pierwsze zwierzątka, które widzimy tutaj w zoo. Musiałam je pokazać. I taka mała rada od nas, jeżeli chcielibyście przyjść tutaj z dziećmi, aby pokazać im wszystkie zwierzątka i aby przy nich troszeczkę postać, aby można <laughs> było je poobserwować, to nie o godzinie 15, <laughs> ponieważ właściwie
To nie na koniec. Teraz już pochowały się. Większość poszła spać. <laughs>
widzieliśmy może jedną, drugą tutaj zwierząt, nawet mniej.
Kilka. Nie, ty nawet mniej. Nawet mniej. No.
Wiele po prostu zwierząt już było w swoich norkach.
W norkach.
No nie wiem, w swoich domkach, no.
W domkach. W domkach.
W swoich domkach i nawet nie wychyliły nosa. Także widzieliśmy puste klatki albo puste wybiegi. Także przychodźcie tutaj wcześniej, tak, dużo wcześniej.
Wcześniej. Jest tu co robić, można pospacerować.
Tak, spokojnie kilka godzin tutaj spędzicie. Miło i przyjemnie wśród zwierząt.
No i a my też idziemy.
A my idziemy do hotelu.
Też do swojej norki.
<laughs> No nie do swojej na dzisiejszą noc.
No na dzisiejszą noc.
Mhm.
Nadeszła pora na jedzonko, więc jesteśmy na wrocławskim pięknym rynku i szukamy jakiegoś miejsca, w którym moglibyśmy coś zjeść.
Jak zwykle u nas to bywa, nie możemy się zdecydować.
Ach, podaliście bardzo dużo knajp, bo na Instastory dałam wam ankietę, żebyście podpowiadali, co warto we Wrocławiu zobaczyć i gdzie dobrze zjeść. I jest naprawdę bardzo dużo miejsc, ale właściwie wszystkie stoliki są zajęte w tych dobrych miejscach.
Idziemy do Greko, tam jest wolny stolik.
Tak? No dobra, no to idziemy.
No jak zwykle mieliśmy problem z wyborem jedzenia. I chyba skończymy w Sfinksie tradycyjnie, nie?
Tak.
Kasia na szarmę.
<laughs> Chyba tak. Mhm.
<laughs> No bo co? Pizza na obiad nie jest dobra.
No, gdyby to była nasza kolacja, no to okej, ale to jest nasz obiad.
Tak, ryb nie lubisz.
Nie.
Także idziemy do Sfinksa.
Tak, tam się kierujemy. Dziękujemy wam za wszystkie propozycje, ale tam, gdzie chcieliśmy zjeść, no to były pełne stoliki, a wszędzie indziej po prostu nie było nic dla nas.
A my już jesteśmy bardzo głodni.
Bardzo.
Więc
A w Sfinksie na pewno coś zjemy.
na pewno, na pewno.
<laughs> No i mamy, kochani, bardzo tradycyjne dania, czyli szarma, frytki i warzywka. Piwko już wypite. Prawie. Kochani, podglądamy ludzi. Nie zgasili światła, nie zasunęli żaluzji i podglądamy ich, co tam się u nich dzieje. Wow, jakiś bal. Kochani, co tam się dzieje? O Boże. Masakra. A to jest nasze śniadanko. Ja mam wersję wege. A ty co masz?
Mięsem.
Z mięskiem. Aha, bo ty masz szynkę i frankfurterki.
Kiełbasianym.
No i kochani, zachęceni bardzo wieloma wiadomościami o tym, że koniecznie musimy iść do punktu widokowego w Sky Tower, więc właśnie jesteśmy w tym centrum handlowym. No i szukamy punktu widokowego. No to kredki, kochani. Byliśmy przed chwileczką w kasie do punktu widokowego i okazało się, że bilety są na jutro. Na dzisiejszy dzień są wszystkie wykupione. Nie spodziewaliśmy się <laughs> takiej sytuacji,
Więc pochodzimy po centrum handlowym i spadamy do domu.
bo my dzisiaj już musimy do domu jechać. <laughs> Na urodziny musimy iść.
No.
Jejku, jaka szkoda. No jestem rozczarowana, naprawdę. No to nic, będziemy musieli do Wrocławia przyjechać jeszcze raz.
Do punktu widokowego.
<laughs>
Przyjedziemy, mamy blisko, to przyjedziemy. Kupimy sobie bilety przez internet wcześniej.
I może do zoo pójdziemy trochę wcześniej, zobaczymy <laughs> trochę więcej zwierzątek.
No. Dobra. Dobra.
A więc, kochani, taka rada dla Was.
Jeżeli chcecie koniecznie i na 100% iść właśnie tutaj do punktu widokowego, to koniecznie dużo wcześniej sprawdźcie dostępność biletów. Jakoś musimy wykorzystać te 3 godzinki, które mamy, nie 3, 2?
Już nie ma 3. No.
2 godzinki. No to 2 godzinki, które mamy takie luźne, więc skoro nie możemy iść do punktu widokowego, no to idziemy na rynek, <laughs> ale świeci słońce.
Na rynek. Dobrze, że nie pada.
Dobrze, że nie pada. No, cieplutko jest bardzo. Także zobaczymy, co tam się dzieje na rynku w dzień.
Chodź, bo zielone, chodź, chodź, chodź.
No i po drodze mijamy krasnale.
Ile ich jest? Wyczytałaś coś o tych krasnalach, nie?
Tak, 2 lata temu było tych krasnali 380, a w tym momencie jest ich 485 z tego, co jest napisane w Wikipedii. Chyba że coś pomyliłam, ale jakoś tak. No my wczoraj spotkaliśmy jakieś 10.
Jakoś tak.
Najbardziej żal nam było tego, co za kratami siedzi.
Na ulicy Więziennej, nie?
No, to był smutny, biedny krasnal. Ale wszystkie inne jakieś takie wesołe są.
Podobno jest mapa. Krasnali można znaleźć wszystkie.
No tak, widzowie nam proponowali.
No właśnie, od widzów to wiemy, od widzów to wiemy.
No, no.
No ale chyba trzeba było mieć dużo czasu, żeby czymś takim się bawić.
Tak, to innym razem.
Innym razem.
Może z wnukami. <laughs> Jak będziemy mieli wnuki, to może...
Ojej. Ojej, to już będzie 2000 krasnali wtedy.
<laughs> Trudno, będziemy szukać.
Dobrze.
Na orzeźwienie lody, <laughs> ale jesteśmy prześwietleni, bo słońce świeci bardzo mocno. Kolejny krasnal i kolejny. Kochani, nie mamy już za wiele czasu, ale przechodziliśmy właśnie obok muzeum imienia Ossolińskich i zobaczyliśmy otwarte drzwi, weszliśmy do środka i zobaczcie, jaki tu jest piękny dziedziniec. No cudny jest. Jak w bajce. Szkoda, że nie mamy zbyt wiele czasu, właściwie już musimy wracać, ponieważ jest godzina 13:30 i my musimy za te pół godziny wyjechać z Wrocławia, aby zdążyć na urodzinki, które jeszcze będą odprawiane w dniu dzisiejszym i na których musimy być.
Ale przyjedziemy. O 14 wyjechać.
Więc nie mamy czasu na jakieś dłuższe zwiedzanie Wrocławia, ale na pewno tu wrócimy, tak jak powiedziałeś.
Mhm.
A teraz już idziemy, bo nie zdążymy. Czasu nie mamy, ale jednak zobaczyliśmy kolejne otwarte drzwi, właściwie bramę. No i trafiliśmy
Na drugi dziedziniec.
Na drugi dziedziniec.
Tak, nie wiem, czy widzowie usłyszeli, na drugi dziedziniec powiedział mój mąż. No i kochani, jak widzicie, jesteśmy już w domku, ale nie mamy czasu na to, aby za długo z wami rozmawiać, ponieważ spieszymy się na urodzinki, tak jak mówiłam. 17:37, mamy nadzieję, że na 18:00 będziemy na miejscu.
Zdążymy, zdążymy.
Tak, tak, dobrze.
Szybko, szybko pojadę.
<laughs> Ale szybko, ale bezpiecznie.
<laughs> Ale przepisowo.
Dobra, <laughs> dziękujemy, że byliście z nami. Pamiętajcie, że kolejny odcinek to będzie odcinek wyzwanie i to będzie po prostu tak czaderski odcinek.
<laughs> Mega wyzwanie.
Mega wyzwanie. Jeżeli domyślacie się, to możecie pisać w komentarzach. A nuż widelec, domyślacie się <laughs> po Instastory, które widzieliście.
Nie. No.
No i żegnamy się już, tak, tak.
Kończymy, kończymy, kończymy. Szybciutko musimy jechać na urodziny. Papa.
Pa, pa!